Siema, z tej strony SZADOWX i witam was już w trzecim, witam już was w trzecim odcinku. Zagrajmy sobie w serii Wiedźmin trzy Dziki Gon. Co mogę powiedzieć? Poprzedni odcinek działo się troszeczkę, ale mniej. Myślę, że w tym się będzie działo. I jeśli poprzedni odcinek wam się spodobał, zostaw łapkę w górę, suba na kanale i zapraszam was do oglądania w sumie tej całej serii, bo ta seria będzie ciekawa. I zapraszam was do oglądania i zachęcam do tego odcinka. Na razie, co mogę powiedzieć? Zapraszam do oglądania tego odcinka. Okej. Eee... Czekajcie, bo mi się coś tu przesuwa. O! Dobrze. Eee, co mamy? Mamy jakieś zapisywanie gry. W kluczowych momentach fabularnych stan gry zostaje automatycz-, automatycznie zapisany. Pamiętaj jednak, ale aby często zapisać swoje postępy w grze, świat Wiedźmina pełen jest drapieżników, krwiożerczych bestii, bandytów i wielu innych niebezpieczeństw. Okej. Mamy tutaj jakieś grzyby. Cortinarius.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Płatki białego mirtu.
A że ten coś pataczył, to trachcia w łeb ukręcili.
Mamy tutaj oczywiście kupca.
Znowu się widzimy.
Dziękuję za ratunek. Ludzie różnie gadają o Wiedźminach, ale ja zawsze wiedziałem, że to porządny cech.
Widzę, że udało ci się ocalić towary.
Teraz czekam na naprawę wozu. Czas mija, straty rosną. Potrzebujecie czegoś? Oddam za pół darmo.
Rzucę okiem.
Właśnie, ja na tą zbroję czekam. Ona jest na czwarty poziom trudności. Co nie? Ale naprawdę ona jest taka dobra.
Uważaj.
Dobrze.
Zrobię sobie pracę i upoluję niedźwiedzia.
Zanurzymy się kolejny raz. Wyzbieraliśmy pierwszą zbroję. I oczywiście szakłak. Wynożam... O kurna, wynurz... wynurzamy się szybko. Mamy wykrzyknik pierwszy w grze.
Coś się ruszyło. Hola, jest tam kto?
Zgubiłaś klucz, babciu?
Nie, patelnię. Widzicie, ten dom zawsze stał pusty. Aż nagle w noc przed bitwą przyjechał tu jakiś jegomość i wszedł jak do siebie. Stoję przy oknie, żeby zobaczyć, co się dzieje. I musiał mnie zoczyć. Popatrzę, a on idzie w stronę mojej chaty. Złapałam patelnię, żeby jakby co się obronić. A ten grzecznie pyta: babciu, masz może brzozowej kory, jagody bzu albo chociaż kilka węgielków? Nie, mówię. I chyba na głowę upadliście, żeby po nocy o takie głupoty ludzi wypytywać. Ale widzę, że on wcale mnie nie słucha. Tylko na patelnię się gapi niby sroka w gnat. Pożycz mi ją, babciu, oddam z rana. <laughs> No, trochę się dziwiłam, bo co on tam będzie po ciemku smażyć? No, ale że dobre serce mam, to dałam.
Ciekawe. I co było dalej?
Nad ranem do chałupy zajechał ktoś jeszcze, ale potem wyszedł tylko ten pierwszy jegomość. Zamknął drzwi na klucz, wsiadł na koń i tyle widziałam jego i moją patelnię. No ona stara była, czarna od sadzy. Strata niby mała, ale innej nie mam. Może ty mi pomożesz, złociutki, co? Przyniesiesz babci patelnię? No, sama tych drzwi nie wyważę. <laughs> A po prawdzie i tak bałabym się wejść do środka. Bo za drzwi taki smród bije, że ja myślę, że ten drugi... On tam chyba leży.
Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem. Dobrze, wejdę tam i rozejrzę się za nią. Lepiej tu zaczekaj na wszelki wypadek.
Aktual... Aktualizacja zadania. Gdy jedno z twoich zadań zostanie zaktualizowane, po lewej stronie ekranu pojawi się stosowna informacja na ten temat. Jeżeli to zadanie nie jest aktualne, śledzone, możesz wcisnąć R trzy, czyli prawą gałkę analogową, aby zacząć je śledzić. My sobie też to klikniemy. Śledź zadanie. Patelnia jak nowa. Włam się do zamkniętej chaty. Oczywiście niszczenie obiektów. Niektóre obiekty można zniszczyć, oznaczono je ikoną Ardu. Aby zniszczyć obiekty blokujące przejście, możesz podejść do nich i użyć znaku Ard. Możesz również spróbować zniszczyć je mieczem, jednak nie wszystko da się niszczyć w ten sposób. Inną opcją jest rzucenie petardy kartacz. Uważaj jednak, aby wybuch nie wyrządził ci krzywdy. Dobrze, więc mamy tutaj koło szybkiego wyboru, alternatywne oczywiście. I mamy użyć Ardu. Wybieramy se e, prawą gałką analogową e, Ard. Przez R dwa klikamy i rzuca nam się znak. Wytrzymałość. Gdy twoja wytrzymałość spadnie do zera, nie będziesz mógł biec sprintem. Zbierają nam się ore... A nie. To są oreny.
Ciało. To tłumaczy smród.
Pęknięty monokl. Ciekawe.
Co mówiłeś, złociutki?
Nic, nic. Uduszony garotą i do tego stare blizny, jak u żołnierza.
A jak ja gadam do siebie, to mówią, że dziwaczeję.
Tak, tak. Mamy zadanie. Używając wiedźmińskich zmysłów zbadaj chatę i rozejrzyj się za patelnią. Przeszukaj chatę za pomocą wiedźmińskich zmysłów i ustal, co zaszło. A to tylko tyle było? Ja pamiętam, że było więcej, ale...
Jakieś dokumenty, spalone prawie do szczętu, ale niektóre fragmenty dałoby się odczytać.
Książki zwoje. Przecież... Przecież byliśmy umówieni. Stawiłem się, ryzykując życiem i powodzeniem całej akcji, a na miejscu zastałem tylko wiatr. Popierający po polach myślałem, że nilfgaardzka armia jest lepiej zorganizowana niż a wy nieczytelne. Nie, nie, poczekaj. Yy, na, po, na polach myślałem, że a, a wy nieczytelne. Przekaz z łaski swojej panu generałowi, że ani ja, ani moi towarzysze nie jesteśmy pamiętliwi, dlatego nie przerywamy negocjacji, ale w związku z tym, że stary plan poszedł się, się tym razem my wyznaczymy miejsce i czas następnego spotkania.
Znalazłeś patelnię?
Książki zwoje. Bestiariusz, książki zwoje. Wybierz glosariusz. Książki. Wybierz książki, aby przejść do panelu książek i zwojów. Mamy oczywiście tutaj książki. I mamy tą patelnię.
Oto i bezcenna patelnia, ale wyszorowana do czysta. Wygląda na to, że nasz tajemniczy jegomość potrzebował nie samej patelni, a sadzy, żeby zrobić tusz i napisać listy.
Znalazłeś patelnię?
Oddaj patelnię staruszce. O tak, znaleźliśmy patelnię.
Proszę, twoja patelnia.
Moja? Ale ona była cała czarna od sadzy. A w tej bym się mogła przejrzeć, gdybym chciała. Tylko już nie te lata.
Właśnie sadza była temu jegomościowi potrzebna. Zdrapał ją i zrobił z niej tusz. Widać musiał coś napisać pilnie, a inne dokumenty pilnie spalić.
A, a ten drugi?
Nie żyje. Skrzyknij paru chłopców i zakopcie go pod wsią głęboko, żeby trupojady go nie wygrzebały. I dobrze radzę, nie mówcie o tej sprawie czarnym.
Czekaj, czekaj! Należy ci się coś w podzięce. Masz, syneczku, na drogę. Smażę sobie na kolację się.
Dostaliśmy e, pięć chlebów, pięć jabłek i pięć soków. To się przyda, dziękuję. Warto pomagać i warto ten, bo zdobywam za to rzeczy i punkty nawet. Yy,
A, niech pada, krew z pól wymyje.
punkty atutów.
Ino po łodzi brakuje.
Tablice ogłoszeniowe. Podczas swoich li- licznych podróży Geralt przekonał się, że warto mieć oczy szeroko otwarte i bacznie obserwować otoczenie. Nigdy nie wiadomo, co ciekawego może się przytrafić po drodze. Czasem ktoś potrzebuje pomocy i oferuje za nią pękaty mieszek. Innym razem można spotkać wędrownego kupca, handlując rzadkimi towarami. Jeszcze kiedy indziej można natknąć się na leże potworów. Dlatego, przymierzając zło, złowrogą dzicz czy barw, barwne i kipiące życie wioski, zwracaj uwagę na miejsca oznaczone ikonami. Yy, kartka, tablica ogłoszeń, wykrzyknik żółty, zleceniodawca, yy, mieszek, kupiec, zbroja płatnerz, yy, tutaj yy, jest kowal, yy, liście, czyli zielarz, tutaj taka butelka to alchemik, tutaj kamień to miejsce mocy, yy, tutaj jakiś głowa to gniazdo potworów, tutaj ee, blacha i młotek to stół płatnerski i kółko i miecz to kamień szlifierski.
Mamy tutaj tablicę ogłoszeniową. Użyj i możemy sobie wziąć tę tablicę ogłoszeń. Poszukiwany dezerter. Nauka Nilfgaardzkiego. Punkt, punkt, ży, punkt, punkt żywotnościowy. Nowy ład. Zaginiony brat i zlecenie licho ze studni. Ciekawe miejsca. W gęstych lasach i na zamglonych bagnach znajdują się wiele ciekawych miejsc. Za każdym razem, gdy zerkniesz na tablicę ogłoszeń, na mapie pojawiają się znaczniki tych miejsc yy, znakiem yy, znaku zapytania. Udaj się tam, by odkryć tajemnicę, którą kryją. Mapa świat, świata. W pobliżu znajdują się wiele ciekawych miejsc, aby rozejrzeć się po okolicy. Wejdź do panelu mapy świata przy, przy pomocy panelu dotykania. Yy, zlecenie licho przy studni. Nowe zadanie, zaginiony w akcji. Eee, wejdziemy sobie na mapę świata. Mapa świata. Na mapie zaznaczone są wszystkie ważne miejsca, które zostały odkryte. Dobrze, wszystko wiemy. Wszystko wiemy. Yy, co? Tak, tak. Co my tu mamy? Co mamy? Co mamy, mamy, mamy? Na razie nic nie widać, ale mamy tą mapę. Więc okej. Niedaleko mamy też yy, o, dłuchawiec. Yy, mamy jakiś yy, wykrzyknik, czyli jakieś zadanie.
Co ja wam kurwa zrobiłem? No co?
Ciekawe miejsca. Yy, nie będę wam już tego czytał, ale bo jak chcecie, za, yy, zatrzymajcie sobie film i poczytajcie. Yy, Will, Willy.
Pięćdziesiąt lat pracy na nic!
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźni. Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko!
Przykro mi. Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam. Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. Powodzenia!
To opiłki z krzesiwa. Podpalacz zapalił tu pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sadu. Ślady butów. Męskie. Duży rozmiar. Smród ludzkich szczyn i wódki. Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady.
Coś wyskoczyło na niego z szuwaru. Utopce, ale zdołał uciec. Z tego wszystkiego zgubił buty. Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna. Ślady prowadzą z powrotem do wsi.
Nałapiemy ślimaków! Nałapiemy ślimaków!
Tu ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie. Ślady pazurów utopca. To musi być on. Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są, a krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Ja, w odróżnieniu od sroki krasnoludów, chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
Spokój i chodź za mną.
Muszę przeprosić. Iść przeprosić.
A, niech pada, krew z pól wymyje.
Kto idzie poskakać w kałużach?
A, niech pada, krew z pól wymyje.
Ciekawe, czy stara pranie zdjęła.
Pobudka!
Co? Co jest?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hola, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Willi, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki, materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu, jej zniszczenie to sabotaż, więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
Surowa kara.
Ale zasłużona. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. O, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.
Więc co powiem, y, widzimy się już w czwartym, w następnym odcinku. Y, Spotkamy się i co mogę powiedzieć? Widzimy się już w następnym odcinku i myślę, że wam się odcinek spodobał. Zostaw łapkę w górę i suba na kanale. Co mogę powiedzieć? Widzimy się w następnym odcinku. Na razie siema i cześć!